Oświęcim Wawreczka z dziedzictwem w przyszłość to wspólny projekt gminy Oświęcim i Wawreczki ze Słowacji. Jego celem jest lepsze wzajemne poznanie się mieszkańców oraz zacieśnienie współpracy transgranicznej. Te dwie gminy łączy bogate dziedzictwo przyrodnicze oraz kulturowe. W ramach projektu około stu dwudziestu osób pozna ciekawe i ważne miejsca po obu stronach granicy. Projekt zakłada udział osób zaangażowanych bezpośrednio w tworzenie życia kulturalnego. W planach jest poznawanie dziedzictwa przyrodniczego zaprzyjaźnionych gmin, zwiedzanie wraz z przewodnikiem terenów Natura dwa tysiące, czyli kompleksów stawów rybnych, Starorzecza i Doliny Rzek Soły i Wisły w gminie Oświęcim oraz zwiedzanie Wawreczki wraz ze spotkaniami z lokalnymi organizacjami i twórcami kultury.
W zeszłym roku w grudniu podpisaliśmy z partnerską gminą na Słowacji w ramach Euroregionu projekt z dziedzictwem w przyszłość, po to, żeby się lepiej poznać. Będą uczestniczyły w tym nasze koła gospodyń, nasze, nasze zespoły śpiewacze. W tym roku w maju przyjeżdżają nasi goście z Wawreczki. Pokażemy im naszą gminę, pokażemy im to, co mamy najlepszego, czym możemy się pochwalić, ale też pokażemy im pogranicze i chcemy ich zabrać do, do Pszczyny, żeby zwiedzili zamek, żeby zobaczyli Muzeum Wsi Polskiej, Zagrodę Żubrów. Jest to, myślę, dosyć fajna atrakcja.
Zaś w lipcu na Dzień Świętej Anny sześćdziesięcioosobowa grupa z gminy Oświęcim weźmie udział w dorocznym wydarzeniu kulturalnym zaprzyjaźnionej słowackiej gminie, podczas którego odbędzie się między innymi Festiwal Polskich Smaków. Oczywiście nie zabraknie tam produktów lokalnych z gminy Oświęcim.
Pojadą tam nasze panie z kół gospodyń, zrobić taki festiwal smaków polskich. Myślę, że będzie to dosyć duża atrakcja dla mieszkańców Wawreczki, ale też pojedzie zespół Porębianie, żeby zaprezentować się również jako zespół śpiewaczy, bo myślę, że zespół Porębianie jest jednym z wiodących w naszej gminie, więc mamy się czym pochwalić.
Ważnym elementem projektu jest stworzenie aplikacji mobilnej, która będzie prezentować najważniejsze atrakcje przyrodnicze i kulturowe położone w gminach Oświęcim i Wawreczka w dwóch wersjach językowych.
Robimy to po to, żeby te relacje transgraniczne, sąsiedzkie były jak najlepsze. Myślę, że na poziomie każdego samorządu, który jest blisko granicy, czy to słowackiej, czeskiej, niemieckiej, czy innej, powinny takie wymiany być po to, żeby się poznawać, po to, żeby rozumieć drugą stronę i generalnie i globalnie mówiąc po to, żeby utrzymać jak najdłużej pokój na świecie.
Projekt realizowany jest przez Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji Gminy Oświęcim w partnerstwie z Obec Wawreczka.